13 pytań, 13 wątpliwości, 13 najczęściej zadawanych po prostu pytań przez Was w komentarzach i tak dalej, na Discordzie, na strefie karier, a nawet zdarzały się na kanale @more_biruteqq, na moim drugim kanale, oczywiście link w opisie. Także dzisiaj odpowiemy sobie na te pytanka, oczywiście wszystkie związane z FC25. Pytanie numer 2. Czy FC25 będzie na OldGenie, a także czy na OldGenie będą cutscenki? Tak jest, FC25 będzie też na OldGen, czyli na PS4 i Xbox, no właśnie, jak się nazywa OldGenowy Xbox, nie mam pojęcia, w każdym razie na nie najnowszym Xboxie też będzie FC25. No a czy będą cutscenki? Prawdopodobnie nadal nie będzie wszystkich nowych cutscenek. Także no musicie brać to pod uwagę, niestety OldGen no jest trochę gorzej traktowany, ale no nie ma się co dziwić. EA bardziej opłaca się właśnie, żeby gra była kupowana na New Genie. Pytanie numer 3, czy wszystkie zapowiedziane nowości będą też na Old Genie? No i tutaj niestety też muszę Was zmartwić, ale prawdopodobnie nie. Nie mam pojęcia, co się na Old Genie nie pojawi, ale no dam sobie uciąć mały palec, że coś się nie pojawi, jedna z nowości na pewno się nie pojawi. Nie mam pojęcia, która, ale no zgaduję, że nie wszystko będzie dodane na Old Gen. Jaka będzie cena FC25? Jest to oczywiście pytanie piąte, czwarte, przepraszam. No i cena standardowej edycji to będzie 320 zł, natomiast edycji Ultimate 440. Czy moim zdaniem opłaca się kupować edycję Ultimate Team, Ultimate Edition w sensie? Też nie uważam, żeby to się opłacało. Macie oczywiście w tle, no, co tam jest dodanego do tej edycji Ultimate. Natomiast uważam, że dać 120 zł za to, no jest to nieopłacalne, mówię, bardziej patrząc na karierkę. Pytanie numer 5. Kiedy jest premiera oraz ile wcześniej będziemy mieć FC, jeżeli kupimy preorder? Premiera FC25 jest 27 oczywiście września, natomiast jeżeli kupicie grę edycję Ultimate, no to dostaniecie grę tydzień wcześniej, więc jeżeli w przedsprzedaży właśnie wybierzecie Ultimate, no to będzie na tydzień szybciej. No a czy to się opłaca, no to o tym już mówiłem, także moją opinię znacie. A więc pytanie piąte, poprzednie było czwartym, więc troszkę tam się pomieszało. Pytanie piąte, jak oceniam nowości do FC25? Nagrywam to 23 września, więc mam informację z tego też dnia. No i uważam, że nowości myślę, że wyglądają naprawdę fajnie, ale rok temu też wyglądały bardzo dobrze, rok temu też to się wszystko super zapowiadało, a dobrze wiemy, jak się skończyło. FC24 nie jest wybitną grą, mimo że nowości do FC24 były naprawdę ciekawe. Czy nowości do FC25 wyglądają lepiej? Uważam, że tak. Czy będą one wyglądać tak dobrze w grze, jak prezentują się na przeciekach i na zapowiedziach? Prawdopodobnie nie, ale mega trzymam kciuki, że jednak EA się spisze. No bo jednak uważam, że EA w zapowiedziach i tak dalej, w nowościach, w tego typu rzeczach, właśnie w promowaniu gry jest bardzo dobre, no a potem zawsze kończy się to tak samo, czyli no jest lipa, jest lipa i mam nadzieję, że w tym roku tej lipy nie będzie, no bo nowości brzmią fajnie, no ale właśnie ważne jest to wykonanie. Pytanie szóste, co z karierą sędziego i z karierą online? Nadal pojawia się bardzo dużo pytań właśnie o te dwa tryby. Nie będzie ani kariery online, ani kariery sędziego w FC25. Dużo pytań pojawia się o start pointach, czyli o tych punktach startowych. No i właśnie nie mam pojęcia, jak to będzie dokładnie wyglądać. Często się pytacie, czy będziemy mogli grać tylko od Danego momentu, który aktualnie jest, czy będziemy mogli cofać się wstecz. No i właśnie niestety nie znalazłem takiej informacji. Jeżeli Wy się doszukaliście czegoś takiego, to dajcie znać. Natomiast ja osobiście na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć, ponieważ nie doszukałem się właśnie tej informacji, czy będziemy mogli grać tylko w aktualnej dacie, czy też będziemy mogli na przykład w, nie wiem, tej, która jest miesiąc szybciej. Czyli wiecie, czy będzie opcja, na pewno będzie opcja kariery od początku, będzie opcja kariery od aktualnego momentu, no i pytanie, czy będzie opcja kariery właśnie na przykład z połowy sezonu. Nie mam pojęcia, jeżeli coś o tym wiecie, dajcie znać. Czy pojawią się nowe ligi w FC25? To jest pytanie numer 8. No i nie, niestety one się nie pojawią, niestety nie będzie prawdopodobnie żadnych nowych lig na 90%. Póki co nic takiego jest niezapowiedzianego, nie ma żadnych przecieków, może nas zdziwią, aczkolwiek daję na to jakieś mało procent. <laughs> Pytanie numer 9. Kiedy pojawi się trailer o karierze, czyli tak zwany deep dive właśnie o trybie kariery. No i pojawi się on dopiero w sierpniu. Tutaj macie oczywiście graficzkę. Jak widzicie, w lipcu pojawi się trailer o gameplayu. On ma pojawić się 25 września. Nie wiem, kiedy oglądacie ten film, może właśnie gdy ten trailer się pojawia. Ma pojawić się także w lipcu deep dive o trybie Rush, o trybie Clubs, a właśnie w sierpniu deep dive o karierze oraz o Ultimate Team, czyli to będą takie trailery właśnie poświęcone tym trybom gry. Pytanie dziesiąte, czy będą nowe reprezentacje? Niczego takiego nie widziałem, nie widziałem żadnej informacji, jakoby miały się właśnie one pojawić, więc tak samo jak z nowymi ligami, raczej nie. No ale jest tam jakiś cień szansy, chociaż no mówię, no wątpię, że będą nowe reprezentacje i nowe ligi. Pytanie 12, które może ostatnio pojawiało się rzadziej, ale generalnie się pojawia, więc stwierdziłem, że odpowiem na nie, czy warto kupować karierę, znaczy FC25 tylko dla kariery. No i moja odpowiedź brzmi następująco: tak, ale. Tak, ale na promocji. Uważam, że dla kariery, no jeżeli, nie wiem, zastanawiacie się, czy warto wydać te 300, no to wydaje mi się, że nie. No chyba że 300 to jest dla Was nic, no to jak najbardziej. Ale jeżeli macie taką zagwozdkę, no jeżeli się nad tym zastanawiacie, no to pewnie szkoda Wam tych 300 czy tam 200 iluś. No także jeżeli się zastanawiacie, no to ja bym osobiście poczekał i kupował FC25 na promocję. Nie wiem, kiedy są pierwsze promocje, szczerze mówiąc, ciężko mi powiedzieć, pewnie po kilku miesiącach, więc nie tak źle. Pytanie 12 i ostatnie, jednak będzie 12, a nie 13 pytań, więc troszkę tutaj Was pomyliłem, Was wprowadziłem w błąd na początku odcinka. A więc pytanie 12, dlaczego pompuję balonik? Takie informacje też się pojawiały, no i już Wam mówię. Po pierwsze, to nie uważam, żebym pompował balonik. Oczywiście, no w moich odcinkach pojawiał się pewien hype, pewne tutaj jakby, no takie, można powiedzieć, podniecenie tą grą, podekscytowanie, no ale to jest naturalne, no jakby wiecie, dla mnie FIFA, FC, no to jest taka główna gra, w którą gram. No i nie ukrywam, że te trailery zawsze wyglądają mega. Ja mega lubię to oglądać. No i też jest inaczej, gdy to się nagrywa, gdy jest taka presja, żeby to wszystko fajnie przedstawić. Ale nie uważam, żebym ten balonik pompował, ponieważ często podkreślam na swoich odcinkach, że podchodzę do tej gry sceptycznie, że okej, nowości wyglądają fajnie, Aczkolwiek wykonanie zawsze jest gorsze. I nie mówiłem o tym tylko i wyłącznie w odcinkach, w trailerze, w przeciekach, ale ja o tym mówię cały rok, że myślę, że więcej narzekam niż chwalę tę grę. Zresztą jak sobie tak obejrzycie moje wszystkie odcinki jeden po drugim, no to zobaczycie, że ja raczej właśnie bardziej to EA hejtuję. Też pojawił się komentarz, że chcę dostać współpracę z EA. No pewnie, żebym chciał, no ale no wiecie, raczej na to szanse są marne, no mam 15 tysięcy subów. Myślę, że EA ani razu, nikt od EA nie obejrzał mojego filmu ani raz, także no wiecie, to jest takie raczej bez szans. Także nie uważam, że pompuję balonik. Jasne, czuję ekscytację, czasami ją pokazuję na filmach, ale myślę, że dużo częściej właśnie to EA hejtuje i krytykuje. Nie wiem czemu, ale ostatnio coraz częściej zaczynam się z wami żegnać. Jakby wiecie, no to nie jest żaden obowiązek, ale no to była taka mała tradycja na tym kanale, że się żegnałem, <laughs> więc żegnam się z wami, ale jeszcze nie tak szybko, nie tak szybko, bo oczywiście zapraszam was też na strefę karier, ale nie jest to zwykłe zaproszenie, ponieważ już wleciał, bądź wleci jutro, bądź pojutrze, update do strefa karier Kitpack. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to sprawdźcie parę filmów wstecz. Jest to nasz autorski mod, no i właśnie będzie update. Pojawi się update, bądź już się pojawił z ligą nową, będzie to Liga Championship, czyli druga liga angielska, no i także wiele innych zespołów, których jeszcze nie dodaliśmy. Do tego oczywiście będzie też update, aktualizacja do nowego title update do FC24, także obczajajcie, bo to jest fajny projekt, fajnie się rozwija, jest już tam ponad 600 pobrań, więc naprawdę dobry wynik. Jest oczywiście modyfikacja darmowa. No i co, jak już mamy tutaj taki kącik ogłoszeń parafialnych, no to zapraszam Was też na mój drugi kanał @more_biruteqq. Naprawdę, on się mega fajnie rozwija, nie spodziewałem się tego na początku, a naprawdę dobrze idzie z każdą serią coraz, coraz lepiej, także zapraszam. No i to na tyle dzisiaj. Siemano.